W cyklu Dobry sen to wyzwanie nasz ekspert odpowiada na pytania związane ze zdrowym snem i doborem właściwego materaca. Pan Andrzej poprosił nas o radę w kwestii wyboru właściwego materaca.
Mam na imię Andrzej, jestem pisarzem. Bardzo dużo czasu spędzam przy biurku i bardzo ważne dla mnie jest, żeby wstawać wypoczętym. Ważę dziewięćdziesiąt kilo, sypiam na boku. Lubię spać na miękkich materacach, ale coraz częściej zastanawiam się, czy nie zmienić tego na, na twardszy materac.
Pytanie Andrzeja jest jednym z najczęściej zadawanych pytań. Najważniejszym zadaniem materaca jest odpowiednie podparcie kręgosłupa podczas snu. Dobrze wybrany materac nie powinien być ani zbyt miękki, ani zbyt twardy. Dla osób drobnych poleca się najczęściej średnio twarde modele. Dla tych nieco cięższych wybieramy twardsze materace, chociaż nie jest to regułą. Aby upewnić się, czy nasz wybór jest właściwy, możemy przeprowadzić prosty test. Polega on na wsunięciu rozłożonej dłoni pod plecy podczas leżenia na wznak. Jeśli wsuwana ręka wchodzi z delikatnym oporem, oznacza to, że nasz kręgosłup ma odpowiednie podparcie. Następnym sposobem weryfikacji wyboru naszego materaca jest położenie się na nim w pozycji bocznej i sprawdzenie, czy nasz kręgosłup układa się w linii prostej.
Skorzystanie z badania za pomocą maty sensorycznej to rozwiązanie, które rozwieje większość naszych wątpliwości. I pamiętajmy, że dobry sen to wyzwanie.